Ja Ci pokażę poprawną konfigurację pliku dhcpd.conf na Ubuntu 22.04 pod serwer właśnie DHCP. Pierwsze, co musimy zrobić, to zainstalować pakiet DHCP, czyli robimy to komendą apt get install isc dhcp poza serwer. Jak widzicie, już mam zainstalowane. Następnie co musimy zrobić, to musimy wejść w plik mcedit /etc/default/ /isc dhcp poza serwer. Wchodzimy. Następnie tutaj na dole mamy interfejsy v4 i v6. I następnie na interfejs v4 wpisujemy kartę sieciową, na której chcemy mieć włączonego DHCP-ka. Następnie zapisujemy, a następnie wychodzimy, zapisujemy poprzez kliknięcie przycisku F2, a wychodzimy F10. Kolejne co robimy, to wpisujemy komendę mcedit /etc/dhcp/dhcpd.conf. Enter. Pierwsze co musimy zmienić, to option domain name servers, to podajemy adres naszego serwera. W moim przypadku jest to .2. Tutaj czas dzierżawy nie zmieniamy. Następnie możemy włączyć tryb Authoritative. Ja włączyłem. Musimy po prostu, tutaj normalnie jest hashtag, musimy go po prostu usunąć. I teraz najważniejsze, scrollujemy na dół i szukamy czegoś takiego jak a slightly different configuration for an internal subnet. I tutaj musimy odhashtagować wszystko, zostawiamy tylko option subnet mask i to ustawiamy sieć, subnet to tutaj będzie nasza sieć oraz nasza maska, zakres, adres naszego serwera, nazwa naszego serwera, następnie tak naprawdę po prostu routera adres, czyli default gateway, broadcast, no i czas dzierżawy. To tyle. Aby zapisać, klikamy ponownie F2, a następnie F10. Następnie wpisujemy komendę systemctl systemctl restart isc dhcp server. Następnie wpisujemy start, a następnie wpisujemy Zamiast start, status. Jak widzicie, mamy active, czyli wszystko działa tak, jak powinno. Tyle. Jeżeli Wam pomogło, zostawcie lajka oraz subskrypcję. Jeżeli macie więcej pytań, to piszcie w komentarzach.